Idea konkursu Rising Star jest dla mnie bardzo bliska, zwłaszcza idei pracy na rzecz społeczeństwa, na rzecz standardów prawa, praworządności. Jestem osobą o pochodzeniu białoruskim. Przyjechałam do Polski w 2010 roku w ramach programu Konstantego Kalinowskiego dla młodych Białorusinów, którzy są prześladowani przez reżim dyktatorski. I zostałam w Polsce. Przez całe swoje życie zawodowe walczę o demokrację w Białorusi i w tym momencie świadczę nieodpłatną pomoc na rzecz uchodźców z Białorusi, Ukrainy i Rosji. Obecnie widzimy, jak reżimy totalitarne są niebezpieczne i z tego powodu moim zdaniem musimy reagować i działać na rzecz prawa, praw człowieka, nie tylko w czasach kryzysowych, ale tak na co dzień. Mam nadzieję, że ta nagroda wpłynie nie tylko pozytywnie, nie tylko na rozwój mojej kariery, ale również na uznanie i uwidocznienie diaspory białoruskiej, diaspory ukraińskiej i różnorodności w Polsce. Mam nadzieję, że będziemy wychodzić powoli z cienia i nasza praca będzie bardziej widoczna. Zachęcam również inne osoby do aplikowania do konkursu Rising Star. Moim zdaniem jest to po prostu motywacja, niezwykła motywacja do dalszej pracy. Wtedy, kiedy jesteś już zmęczony, czy nie widzisz skutków swojej pracy, rezultatu, to zawsze taki konkurs daje taką energię, możliwości i siły do dalszej pracy.